Szanowny Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. W placówkach opiekuńczo-wychowawczych w Łodzi jest już osiemdziesiąt jeden dzieci pieczowych, w tym dwadzieścia dwa dzieci z niepełnosprawnością intelektualną. Łódzcy wolontariusze pracują często do trzeciej w nocy. Wspólnie z łódzkim magistratem wyremontowali placówkę przy ulicy Marysińskiej, która jest gotowa na przyjęcie kolejnych osiemdziesięciu dzieci. Niestety, ale wciąż brak decyzji, pani minister. Dzieci przyjeżdżające do Polski potrzebują wsparcia i opieki w bardzo wielu obszarach. Przeprowadzone badania lekarskie pokazują, że dzieci ukraińskie przyjechały do nas z wieloma problemami. W ustawie jest tylko zapis, że Skarb Państwa będzie finansować opiekę. Niestety to tylko ogólnik i do dzisiaj, mimo że od wejścia w życie ustawy mija dziesięć dni, nadal nic nie wiadomo. Moje pytania są proste i poproszę o odpowiedź na piśmie, bo finansowanie nie jest rozstrzygnięte. Kiedy, ile, kto i jak? Placówki potrzebują środki też na dodatkowe koszty. Potrzebują zatrudnić między innymi wychowawców ukraińskich, tłumaczy, psychologów ukraińskich. Pani minister, jaka kwota będzie płacona na utrzymanie dzieci? Czy to będą zadania zlecone? Kto będzie płatnikiem? Czy koszty ponoszone przez samorządy będą zwrócone? Kto i kiedy dokona w końcu wyliczeń? Oraz dodatkowe pytanie, panie marszałku, bardzo ważne. Czy ukraińskie rodziny będą mogły być zastępczymi rodzinami dla dzieci ukraińskich w celu sprawowania pieczy zastępczej? Jeśli tak, to w jakiej wysokości będzie zapewnione to finansowanie i przez kogo? I jaką ilość dzieci pieczy zastępczej planuje się objąć opieką w Polsce i jaka ilość dzieci pieczy zastępczej jest już objęta opieką? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.